Cześć, nazywam się Magda Solich-Talanda. Pokażę Wam dzisiaj, jak wstrzymuję oddech pod wodą, a wszystko to będzie się działo w deepspot, najgłębszym w Europie basenie.
Don't make me lose my mind, cause I'm lethal like Wesley. Test me.
Jestem ambasadorem marki AquaWave i to właśnie w tych pięknych strojach pobijam swoje rekordy i osiągam największe sukcesy. A ostatni rekord pobiłam w Budapeszcie, przepływając dwieście dziewięć metrów bez płetw na wstrzymanym oddechu.
Freediving uprawiam od ponad ośmiu lat, a na swoim koncie mam trzynaście medali Mistrzostw Świata, w tym siedem złotych i aż jedenaście pobitych rekordów świata.
Freediving to nurkowanie na wstrzymanym oddechu. Można uprawiać go na basenie w poziomie lub głębokościowo w pionie. Oba te sposoby pokażę Wam dzisiaj na basenie. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o freedivingu, zobacz tutaj. Najlepszym sposobem, aby zacząć uprawiać freediving, jest zapisanie się na kurs. Możesz go zrobić przez cały rok w deepspot. Freediving to zupełnie inny świat. Zrelaksuj się, odpocznij i posłuchaj ciszy. Jest wiele procesów fizjologicznych, które pozwalają wstrzymać oddech na dłużej.
Naszym zadaniem jest adaptacja naszego organizmu do długiego przebywania pod wodą.
Krótko mówiąc, aby wstrzymać oddech na dłużej, musimy wzmocnić swój odruch nurkowy.
A jest to szereg mechanizmów fizjologicznych, które następują, kiedy wstrzymujemy oddech i zanurzamy się pod wodę.
Podczas wstrzymania oddechu serce zaczyna bić wolniej, a krew z kończyn zostaje przekierowana do płuc, serca oraz mózgu, najważniejszych narządów. Według zasady Never Freedive Alone znajdź buddy'ego, z którym będziesz bezpiecznie trenował. Dobierz odpowiednio sprzęt, aby móc nurkować komfortowo. Zrelaksuj się. Ja i mój buddy Tomek pokażemy Wam, jak to robimy. Zrelaksuj się, rozluźnij i weź głęboki wdech, a następnie połóż się na wodzie. Spróbuj się rozluźnić, wstrzymaj oddech tak długo, dopóki będzie to dla Ciebie komfortowe. Kiedy kończysz próbę, pamiętaj, aby oddychać. Możesz ją powtórzyć, ale odpocznij, zanim zaczniesz kolejną. Dzięki deepspot za udostępnienie miejsca. Ten piękny strój możecie dostać online i stacjonarnie w Martes Sport. Wpadajcie na mojego Instagrama, tam możecie dowiedzieć się więcej o mnie i o freedivingu.